W zimową noc 39 roku naszej ery Rzym zamarł. Nie z powodu zimna, lecz dlatego, że każda rodzina wiedziała, iż tej nocy czyjaś córka zniknie. Wyobraź sobie, że masz 14 lat, jesteś już w nocnej koszuli i myślisz, że świat za oknem jest spokojny, gdy nagle słyszysz pancerne kroki odbijające się echem na twojej ulicy. Dorastałaś słysząc, że wezwanie od cesarza to przywilej. Nikt nie ostrzegł cię, że może nadejść bez zapowiedzi. Nikt nie ostrzegł cię, że strażnicy przekroczą twój próg, jakby twój dom należał już do nich. I absolutnie nikt nie ostrzegł cię, dlaczego nieśli latarnię przykrytą czerwoną tkaniną, którą stawiali przed twoimi drzwiami. Za kilka minut usłyszysz, jak matka szepcze twoje imię, jakby wypowiedzenie go zbyt głośno mogło rozzłościć bogów. Za kilka minut twój ojciec wymusi uśmiech, którego nie będzie w stanie utrzymać. A za kilka minut poznasz prawdę, której obawia się każda szlachecka rodzina. Palatyn nie wzywa córek, on je sobie przywłaszcza. I jeśli myślisz, że koszmar Flavii zaczyna się tutaj, mylisz się. To, co czeka na nią wewnątrz pałacu, sprawia, że ta chwila wydaje się łaską. To nie plotka. To była noc, w której otwarto ogród Wenus. Rytuał tak przerażający, że Rzym zatarł po nim wszelkie ślady. Dziewczyną, która pierwsza pozna prawdę, jest Flavia. Zapamiętajcie Flawię, ponieważ wszystko, czego zaraz się dowiecie, ukształtowało człowieka, który wkrótce zadecyduje o jej losie. Aby zrozumieć, jak istota ludzka może zgnić od środka i wyłonić się jako stworzenie zdolne do pochłonięcia całego imperium, musicie cofnąć się do początku, do linii krwi, która go zrodziła i cieni, które ukształtowały go na długo przed tym, jak Rzym nauczył się bać jego imienia. Kaligula nie zrodził się z szaleństwa, urodził się w chwale. Był synem Germanika, złotego generała Rzymu, człowieka, którego sama obecność mogła uciszyć legion i rozpalić miasto. Chłopiec powinien był odziedziczyć honor, siłę i szlachetność. Zamiast tego przeniknęło w niego coś znacznie bardziej żrącego. Jego dzieciństwo nie toczyło się w ogrodach czy salach nauczycieli. Toczyło się na surowych krańcach imperium, w obozach wojskowych przesiąkniętych potem, żelazem i metalicznym oddechem wojny. Nauczył się chodzić między szeregami zaprawionych w boju legionistów, gdzie ziemia drżała od stukotu podbitych gwoździami sandałów. Żołnierze uwielbiali widok syna swojego dowódcy w miniaturowej zbroi i nazywali go Amstaff Kaligula, mały bucik. Było to przezwisko nadane z miłości, ale wkrótce miało przylgnąć do znacznie mroczniejszego dziedzictwa.
Ale nawet wtedy coś w nim pękło. Ten pograniczny świat nauczył go pierwszej zasady. Władzy się nie dziedziczy, władzę się bierze, a kiedy już ją weźmiesz, nie prosisz o wybaczenie za to, jak jej używasz. To było pierwsze pęknięcie w duszy dziecka, a pęknięcia miały się wkrótce pogłębić. Druzgocący cios nadszedł wraz z tajemniczą śmiercią Germanika. Z dnia na dzień ukochane dziecko stało się celem. Patrzył bezradnie, jak jego matka i bracia byli wygnani, więzieni i traceni jedno po drugim. Żadna wroga armia, żadne barbarzyńskie plemię, tylko zimna wola cesarza Tyberiusza. A potem nadeszło Capri, wyspa, gdzie Rzym wyobrażał sobie, że Tyberiusz przeszedł na spokojną emeryturę, lecz gdzie za pałacowymi drzwiami gniło coś potwornego. Za te wypaczone lekcje, które Kaligula tam odebrał, Flavia zapłaci w sposób, jakiego jeszcze nie potrafi sobie wyobrazić. Kaligula, będąc zaledwie chłopcem, został zmuszony do życia u boku człowieka, który unicestwił jego rodzinę. Capri nie było schronieniem. Było pozłacaną trumną, zapieczętowaną paranoją. Przez 6 duszących lat przeżył pod spojrzeniem cesarza, który nikomu nie ufał i zabijał dla kaprysu. Tam Kaligula nauczył się nowej zasady, znacznie mroczniejszej niż pierwsza. Aby przeżyć, musisz uśmiechać się do człowieka, którego chcesz zniszczyć. Ukrywał każdą łzę, przełykał każde drżenie wściekłości i kłaniał się mordercy swojej krwi. I podczas gdy na zewnątrz pozostawał posłuszny, pęknięcia w jego umyśle poszerzały się, aż prześlizgnęło się przez nie coś zimnego i pełnego urazy. Więc kiedy Tyberiusz w końcu zmarł w 37 roku naszej ery, a senat wyniósł 24-letniego Kaligulę na tron, Rzym wybuchł szałem ulgi. Nowy świt, nowy książę. Syn Germanika przybył, by oczyścić zgniliznę. I przez chwilę to robił. Uwolnił więźniów, zniszczył akta szpiegów Tyberiusza, obciął znienawidzone podatki, wylał złoto na ulice, igrzyska i uczty. Rzym wierzył, że został ocalony. Ale człowiek, który pewnego dnia sięgnie po Flawię, jeszcze się w pełni nie przebudził. Jego mrok dopiero rozpościerał skrzydła. Zbawienie było tylko maską. Pod koniec pierwszego roku choroba uderzyła tak gwałtownie, że cesarz balansował między życiem a śmiercią. A kiedy wstał z tego łoża, coś istotnego wraz z nim nie powróciło. Chłopiec, który na Capri nauczył się ukrywać nienawiść, nie musiał już ukrywać niczego. Stojąc na szczycie Palatynu, patrząc w dół na miasto, które go czciło, Kaligula w końcu pojął straszną prawdę. Na szczycie władzy absolutnej nie ma nad tobą żadnych bogów, są tylko ofiary poniżej.
Wiwaty tłumów, drżące milczenie senatu, to go nie uczyło pokory. Jego poczytalność zeszła jak martwa skóra, a spod niej wyłoniło się stworzenie wyrzeźbione przez Capri. Hojność zmieniła się w manię. Sprawiedliwość skwaśniała w okrucieństwo, a w mroku jego myśli zaczęła twardnieć pewna idea. Kobiety szlacheckiej krwi nie były obywatelkami, nie były córkami, nie były ludźmi. Były narzędziami. A pierwszy instrument, który przetestuje, czeka w nocy, o której Flavia jeszcze nie wie, że zniszczy jej życie. Ta zmiana nie spadła na Rzym jak burza z piorunami. Wkradła się do miasta jak choroba. Powolna, cicha, niewykrywalna. Trucizna, która przesączała się pod marmurowe podłogi i do patrycjuszowskich domów, aż dotarła do ludzi, którzy uważali się za najbezpieczniejszych. I gdzieś w Rzymie domownicy Flavii usłyszeli to samo pukanie. Pukanie, na które żadna rodzina nie odważyła się odpowiedzieć, ale nikomu nie pozwolono odmówić. Zaczęło się od wizyty. Heroldowie cesarza nie nieśli tego dnia mieczy. Nieśli zwoje opieczętowane cesarską purpurą, kolorem oznaczającym życie lub zagładę. Wewnątrz tych zwojów było żądanie, któremu żaden rodzic nie śmiał odmówić. Przyślij swoją córkę, nie byle jaką córkę, lecz najpiękniejszą, najczystszą, najbardziej korzystną politycznie. Rodziny nazywały to zaszczytem. Wiedziały, że to wyrok śmierci ubrany w perfumy. Odmowa cesarzowi była zdradą. Posłuszeństwo oznaczało oddanie dziecka bestii. Dziewczęta zabierano do odosobnionego skrzydła pałacu. Miejsca, które Kaligula z okrutną ironią nazwał Ogrodem Wenus. Flavia przekroczyła ten próg, wierząc, że wciąż ma kontrolę. Straciła to złudzenie przed wschodem słońca. Na pierwszy rzut oka był to raj. Różowe marmurowe ściany, jedwabne pościele, egzotyczne perfumy i słudzy, którzy poruszali się jak cienie, przewidując każdą potrzebę. Córki Rzymu wchodziły do środka, wierząc, że zostały wybrane do świętej służby. Ale powoli, w męczarniach, uświadamiały sobie prawdę. Raj był tylko dekoracją. Więzienie było wszystkim, co znajdowało się pod nim. A prawdziwy cel tego miejsca, horror, który skrywało, wciąż czekał na ujawnienie. Najgorsze było to, że to był dopiero początek. Gdy nadeszło wezwanie dla Flavii, dowiedziała się, że ogród nie łamał dziewcząt szybko.
Łamał je wystarczająco powoli, by zrozumiały każdy krok swojego upadku. Klejnoty, które zmuszano je nosić, nie były ozdobami. Były łańcuchami, ciężkim złotem zimnym na skórze, oznaczającym każdą dziewczynę jako własność państwową. Przezroczyste jedwabie były gorsze. Szaty zaprojektowane nie po to, by je ubierać, lecz by je eksponować, by przypominać im, że ich ciała nie należą już do nich samych. Ich imiona były pierwszą rzeczą, którą Kaligula wymazał. Prawdziwe imiona były niebezpieczne. Prawdziwe imiona oznaczały tożsamość. Zastąpił je więc numerami, kpinami i upokarzającymi przezwiskami szeptanymi przez samego cesarza. Z każdą odartą tożsamością ogród Wenus zacieśniał swój uścisk. Ale prawdziwą bronią systemu nie była biżuteria, jedwab czy nawet strach. Było to czekanie. Tortura, która nie przelewała krwi i nie zostawiała widocznych blizn, a jednak drążyła je od środka. Nigdy nie wiedziały, kiedy nadejdzie wezwanie. Mogło to być dziś w nocy, mogło to być za kilka tygodni, a każda chwila pomiędzy była egzekucją przez oczekiwanie. Echo pretoriańskich sandałów na korytarzu sprawiało, że ich serca pękały z przerażenia. Oddychanie stawało się udręką. Sen stał się niemożliwy. Zanim Kaligula w ogóle ich dotknął, zniszczenia psychiczne były już kompletne. Były ofiarami zmiękczonymi do zabicia. A kiedy wezwanie w końcu nadchodziło, prowadziło je nie do prywatnej komnaty, lecz do nocnego teatru cesarza, na bankiety. Młode kobiety paradowały przed rzymską elitą jak egzotyczne zwierzęta na wystawie. Nie jako goście, ale jako żywe ozdoby. Kaligula przechadzał się wśród nich z arogancją rzeźnika wybierającego kawałki mięsa. Głośno komentował ich ciała, drwiąc, chwaląc, oceniając, zdzierając ostatnie strzępy godności, której się trzymały. Ale prawdziwym okrucieństwem nie był jego głos. Było nim milczenie mężczyzn, którzy powinni byli je chronić. Ojcowie, wujowie, narzeczeni, wszyscy siedzący przy stołach honorowych, zmuszeni przytakiwać sprośnościom cesarza, z uśmiechami naciągniętymi tak mocno, że wyglądały na wyryte. Każdy przejaw dyskomfortu, każde drżenie obrzydzenia mogło skazać ich lub dziewczynę na natychmiastową śmierć. To milczenie było swego rodzaju egzekucją. A potem nadchodził ostatni akt. Nie chaos, nie szał, lecz rytuał wyreżyserowany jak teatr.
Grała cicha muzyka, by zagłuszyć krzyki. Wybrani widzowie patrzyli z wymuszonym podziwem, a niewypowiedziane zasady rządziły każdym ruchem, który ofiara musiała wykonać. To nie była przyjemność dla Kaliguli, to była choreografia, pokaz, demonstracja, że posiadał nie tylko ciała, ale i duszę. I Flavia, stojąc w świetle pochodni, zdała sobie sprawę, że cesarz nie widział w niej już nawet człowieka. Widział w niej salę lekcyjną, w której ćwiczył okrucieństwo. Weźmy Flawię, córkę szanowanego konsula. Kiedy po raz pierwszy przekroczyła próg ogrodu Wenus, wciąż wierzyła, że może służyć w ceremoniach lub kroczyć u boku cesarza. Przez pierwsze dni Kaligula obsypywał ją prezentami, uwagą, a nawet fałszywą delikatnością. To ją rozbroiło, to ją zmiękczyło, to zastawiło pułapkę. A kiedy w końcu się zatrzasnęła, kiedy iluzja prysła, a prawda obnażyła kły, Flavia zrozumiała jedyną zasadę rządzącą tym pałacem. Nie można opierać się człowiekowi, który wierzy, że jest Bogiem. Kaligula władał okrucieństwem z wprawą, przeplatał brutalność z udawanym uczuciem, bijąc dziewczynę jednej nocy i płacząc na jej kolanach następnej, oferując klejnoty warte królestwa. Ta emocjonalna huśtawka przeprogramowywała umysł. Ofiary nie widziały go już jasno. Nadzieja i przerażenie mieszały się. Komfort i przemoc zlały się w jedno. Ten, który je łamał, stawał się jedynym, który mógł je ukoić. Zależność zaprojektowana tak, by ucieczka stała się niemożliwa. Ale Kaligula nie skończył. Następnie zniszczył solidarność. Flavia próbowała zniknąć w tłumie ofiar. Ale w ogrodzie Wenus bycie niewidzialną mogło cię zabić równie szybko, jak bycie zauważoną. Rankingował dziewczyny, które najbardziej go zadowoliły, które go rozczarowały, które otrzymają łaskę lub karę. Napuszczał je na siebie nawzajem, aż walczyły o okruchy bezpieczeństwa. Każda dziewczyna widziała w innych nie towarzyszki, lecz konkurencję o przetrwanie. Jedność umarła. A gdy jedność umarła, cesarz posiadał wszystko. A kiedy znudził się jedną z nich, nie uwalniał jej. Sprzedawał ją. Potajemne licytacje wewnątrz murów pałacu oferowały złamane młode kobiety senatorom i generałom. Tym samym mężczyznom, którzy za dnia rządzili Rzymem. Kaligula zmuszał ich do uczestnictwa, brudząc ich ręce tym samym brudem, który pokrywał jego własne. Wspólna wina to najmocniejsza smycz. I teraz elita imperium była przykuta do niego swoim milczeniem. Ale hańba na tym się nie kończyła. Rodzinom nakazywano być wdzięcznymi. Niektórzy ojcowie byli zmuszani do wydawania uroczystych uczt po tym, jak ich córki zostały zhańbione. Wznosili toasty za honor swojego dziecka, przełykając przerażenie jak truciznę.
Na Palatynie wdzięczność stała się innym słowem na rozpacz. I przez to wszystko inwigilacja zaciskała się jak pętla. Żaden kąt nie był bezpieczny. Strażnicy, niewolnicy, szpiedzy, oczy wszędzie. Nawet jeden stłumiony płacz w nocy mógł zostać zgłoszony jako bunt. Wewnątrz ogrodu Wenus zdrapywano warstwa po warstwie człowieczeństwo, aż nie pozostało nic prócz ciała, strachu i echa zbliżających się kroków. Do roku 40 i 41 atmosfera w pałacu stała się tak toksyczna, że dusiła. Dziewczęta, które kiedyś przybyły z błyszczącymi oczami i łagodnymi głosami, były teraz szkieletowymi widmami snującymi się po korytarzach. Wiele przestało mówić całkowicie. Niektóre przestały reagować. Ich umysły wycofały się do wewnątrz, ukrywając się w ostatnim miejscu, którego Kaligula nie mógł dosięgnąć. Lekarze odnotowali dysocjację. Dusze odłączające się od ciał, by tylko przetrwać. Ale prawda, którą dwór starał się ukryć najbardziej, była znacznie mroczniejsza. Zaczęły się samobójstwa. A kiedy się zaczęły, nie ustały. Niektóre dziewczyny pękały, inne roztrzaskiwały się. Flavia utknęła gdzieś pośrodku, zbyt przerażona, by umrzeć, zbyt złamana, by żyć. Szepty wśród służby mówiły o 6 potwierdzonych samobójstwach. Ale wszyscy znali prawdę. 6 to była tylko liczba, której pałac nie zdołał ukryć. Prawdziwa liczba była pogrzebana pod marmurowymi podłogami i cesarskim milczeniem. A Flavia zaczęła się zastanawiać, czy przetrwanie jest w rzeczywistości najokrutniejszym wynikiem. Śmierć, niegdyś rzecz, której bały się najbardziej, stała się jedynym horyzontem oferującym ulgę. Ostatni akt suwerennej wolności w świecie, w którym nie posiadały niczego innego, nawet własnych imion. Niektóre podcinały sobie żyły odłamkami rozbitych waz. Niektóre darły pasy jedwabiu ze swoich luksusowych sukien i robiły z nich pętle. Inne po prostu wchodziły na balkony i robiły krok w przepaść, pozwalając grawitacji dostarczyć łaskę, której ich cesarz nigdy by nie okazał. Dla tych dziewcząt zimne ramiona śmierci były łagodniejsze niż dotyk Kaliguli. Ale cesarz nie był usatysfakcjonowany. W swoim urojeniu boskości wymyślił nowe okrucieństwo. Udrękę tak perwersyjną, że atakowała ofiary poprzez ludzi, których kochały. Pozwalał rodzicom odwiedzać córki. Nie po to, by je ratować, nie po to, by pocieszać, ale by patrzyli, jak cierpią. Dziewczyny były malowane, perfumowane.
Ubierane w jedwabie, by ukryć siniaki. Zmuszano je do uśmiechu, do gry, do kłamstwa. Ich przerażenie ukryte za kosmetykami i drżącymi ustami. A rodzice, pod niespojrzeniem centurionów, musieli udawać, że to święto. Jeśli głos matki się załamał, była tracona. Jeśli córka odważyła się pozwolić masce opaść, jej rodzina płaciła cenę. Wszyscy byli uwięzieni w groteskowym teatrze, przełykając swoją mękę, podczas gdy architekt ich cierpienia patrzył z satysfakcją. Ale wtedy Kaligula popełnił jeden błąd, który w końcu popełnia każdy tyran. Upokorzył ludzi, którzy nosili miecze. Zniszczenie kobiet nie wystarczyło. Musiał wykastrować filary samego Rzymu. Zaciągnął senatorów, by patrzyli, jak gwałcone są ich żony. Drwił z dowódców gwardii pretoriańskiej, odzierając ich z godności na oczach ich własnych ludzi. Zmuszał uhonorowanych żołnierzy do wypowiadania wulgarnych haseł, mających ich poniżyć. A wśród tych żołnierzy był człowiek, którego lojalność była kiedyś niezniszczalna. Kasjusz Cherea, zaprawiony weteran i wierny sługa Germanika. Drwiny Kaliguli z niego były bezlitosne. Cesarz uważał się za nietykalnego. Wierzył, że żadne ostrze nigdy nie odważy się przeciw niemu podnieść. Mylił się. Nienawiść w Cherei i spiskowcach zmutowała w coś, co nie było już polityczne. Stało się walką o przetrwanie. Kaligula, niegdyś użyteczne narzędzie, stał się złośliwym nowotworem zżerającym rzymskie państwo. I 24 stycznia 41 roku napięcie w końcu eksplodowało. Podczas igrzysk pałacowych Kaligula wyszedł prywatnym podziemnym korytarzem, kryptoportykiem, by wziąć kąpiel. Wszedł w ciemne, kamienne przejście, wierząc, że jest nieśmiertelny. Nie wyszedł z niego żywy. Cherea i spiskowcy zablokowali mu drogę. Nie było przemowy, procesu, ostrzeżenia. Tylko stal. Pierwsze uderzenie, ostrze w szyję, zdruzgotało jego krtań, uciszając człowieka, który żądał, by czczono go jak Boga. Jego krzyki zadławiły się w potoku własnej krwi. Potem nadszedł szał. Ponad 30 pchnięć nożem wbiło się w niego. Samozwańczy Jowisz Rzymu upadł na ziemię, wijąc się, błagając, umierając jak przerażony śmiertelnik, którym naprawdę był. Jego życie zakończyło się w kałuży krwi, upokorzenie wyryte na jego wykrzywionej twarzy. Ale koszmar się nie skończył. Zaledwie kilka metrów dalej, zamknięte w ogrodzie Wenus, młode kobiety usłyszały chaos, krzyki, szczęk metalu, grzmot pędzących stóp. Kuliły się w kątach, trzęsąc się, niezdolne zrozumieć, czy to zbawienie, czy kolejna forma zagłady. Potem cisza.
Nie ciężka cisza ucisku, ale pusta, nieznajoma cisza świata, w którym potwór nagle zniknął. Jednak żadna z nich nie odważyła się ruszyć. Ponieważ po latach w tym pałacu zrozumiały jedną rzecz z przerażającą jasnością. Kiedy coś kończy się w Rzymie, często zaczyna się coś gorszego. I miały rację, że się bały. Śmierć Kaliguli nie zrodziła złotego świtu. Otworzyła pustkę. Jego germańscy ochroniarze, odkrywszy śmierć cesarza, wybuchli ślepą furią. Pałac w ciągu kilku minut zmienił się w rzeźnię. Wycinali sługów, urzędników, każdego pechowca, który stanął na ich drodze. Dla młodych kobiet ogród Wenus stał się śmiertelną pułapką. Niektóre uciekały boso korytarzami zasłanymi potłuczonym szkłem i ciałami. Inne, sparaliżowane latami warunkowania, zabarykadowały się w swoich komnatach, ściskając się nawzajem w ciemności, czekając, czy następna ręka na drzwiach je zabije, czy uwolni. Godziny później, gdy krwawa mgła w końcu opadła, z ukrycia wyłoniła się nieprawdopodobna postać. Klaudiusz, drżący wuj Kaliguli, wyciągnięty zza zasłony i wepchnięty na tron cesarski. Klaudiusz, wieczny ocalały, stanął przed niemożliwą prawdą. Jeśli Rzym dowiedziałby się, co działo się wewnątrz ogrodu Wenus, o systemie, współudziale, udziale szlacheckich rodzin, samo imperium mogłoby pęknąć. Podjął więc decyzję. Decyzję mroczniejszą niż milczenie i znacznie wygodniejszą. Dla ocalałych z ogrodu Wenus rozwiązaniem Rzymu nie była sprawiedliwość. Była nim zapłata. Zimna transakcja mająca na celu uduszenie prawdy, zanim ta zdąży wziąć choć jeden oddech. Pałac zwrócił młode kobiety rodzinom, obwieszone złotem, ubrane w drogie tkaniny i niosące posagi wystarczająco duże, by uciszyć całe miasto. Ale każda moneta niosła ten sam niewypowiedziany rozkaz. Zapomnijcie. Zapomnijcie, co się stało. Zapomnijcie, kto to zrobił. Zapomnijcie o córkach, które Rzym nakarmił Boga, który wcale nie był Bogiem. Nie odbyły się żadne procesy, żadni wspólnicy nie zostali ukarani. Rzym po prostu zwinął prawdę w cienie i pogrzebał ją pod warstwami oficjalnego milczenia. Dziewczęta wróciły do swoich willi, ale ludzie, którzy wrócili do domu, nie byli tymi, którzy wyjechali. Były skorupami, chodzącymi trupami, ciałami, które wciąż oddychały, ale duszami, które umarły na Palatynie i którym nigdy nie pozwolono wrócić.
W okrutnym rzymskim społeczeństwie wartość szlacheckiej kobiety żyła i umierała wraz z jej czystością. I choć te dziewczyny były ofiarami, dziećmi zmiażdżonymi przez system, któremu nie mogły się oprzeć, piętno podążało za nimi jak klątwa. Honor rodziny stawiano ponad prawdę, ponad współczucie, ponad ich życie. Większość nigdy nie wyszła za mąż. Większość nigdy nie żyła. Były ukrywane w pokojach w odległych skrzydłach posiadłości, trzymane z dala jak wstydliwe relikwie, widywane tylko przez służących, którzy zostawiali jedzenie pod ich drzwiami. Ich trauma rozwijała się w bolesnych, przewidywalnych wzorcach. Ręka na ramieniu wywoływała panikę. Nagły hałas sprawiał, że upadały ze strachu. Sen przynosił koszmary tak żywe, że noc po nocy budziły się z krzykiem. Fizyczna niewola się skończyła. Ale więzienie w ich umysłach nie miało strażników do zabicia, cesarza do obalenia, ani klucza, który mógłby je otworzyć. Dla nich wolność nie była zwycięstwem. Była wyrokiem, dożywotnim wygnaniem wewnątrz własnych ciał. Rzym odwrócił wzrok. Rzym zawsze odwracał wzrok. Łatwiej było winić kobiety, niż skonfrontować się z własną korupcją. Łatwiej pogrzebać zbrodnie, niż zmierzyć się z gnijącym fundamentem cywilizacji. Ponieważ prawda o panowaniu Kaliguli nigdy nie dotyczyła jednego człowieka. Dotyczyła systemu, który go zbudował, karmił, chronił i pozwolił, by ogród Wenus w ogóle istniał. Później historycy mogli spierać się o dokładne szczegóły, czy Swetoniusz upiększał, czy rywalizujące dynastie wyolbrzymiały jego okrucieństwo. Ale zbieżność źródeł mówi nam jedną rzecz bez wątpliwości. Istniała maszyna nadużyć. Maszyna zbudowana, by zaspokoić najciemniejsze impulsy jednego człowieka. A Rzym pozwolił jej działać w milczeniu. To nie był odosobniony horror, to była skaza w samej architekturze imperium. Rzym skoncentrował swoją władzę ustawodawczą, sądowniczą, wojskową, a nawet boską w rękach jednego człowieka. Żadnych kontroli, żadnych ograniczeń, żadnej ucieczki, jeśli niewłaściwy człowiek wspiął się na tron. Kaligula udowodnił, jak naprawdę cienka jest linia między cywilizacją a dzikością, między porządkiem a chaosem, między władcą a potworem. I ta linia została nakreślona nie na marmurze, ale na ciałach bezimiennych dziewcząt, które zginęły w ogrodzie Wenus. Rzym zbudował cuda, które przetrwały tysiąclecia, areny, akwedukty, kodeksy prawne. Ale zawiódł w najprostszym obowiązku każdego społeczeństwa – chronić swoich najsłabszych przed drapieżnikami na szczycie. Historia tych kobiet to nie tylko historyczna tragedia, to ostrzeżenie, które niesie się echem przez wieki.
Naród może osiągnąć szczyt potęgi, ale jeśli w tym procesie poświęci ludzką godność, jego dziedzictwo nie zostanie zapisane w chwale, lecz we wstydzie. Historię często kształtują zwycięzcy, ale cienie mają sposób na przetrwanie. Wymazane imiona, niewysłane listy, łzy wyschnięte na jedwabnych poduszkach. Pozostają na marginesach, które Rzym próbował wypalić. A teraz należą do nas. My, wieki później, musimy zdecydować, czy spojrzeć na te cienie, czy je powtórzyć. Ponieważ zło nie zawsze ogłasza się mieczami i ogniem. Czasami zło nosi koronę, czasami zło ukrywa się za milczeniem, a czasami zło kwitnie po prostu dlatego, że zbyt wielu ludzi decyduje się nie oburzać. Jeśli ta historia cię zaniepokoiła, niech tak będzie. Jeśli cię rozzłościła, niech tak będzie. A jeśli skłoniła cię do myślenia o koszcie niekontrolowanej władzy, to głosy, które Rzym próbował wymazać, w końcu zostały usłyszane.